Dzisiaj kupiłem miecz za jeden bilion, czy było warto go kupić, to już musicie oglądać do końca. Wygrany sto miliardów z poprzedniego odcinka, a w tym filmie losujemy dwieście miliardów, bo wbiliście dwieście łapek. Zasady te same co sto lajkowe sto miliardów w następnym odcinku. Miłego oglądania. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy opłaca się kupić seta. Bo nie wiem, czy właśnie za ten miecz nie przepłaciłem, bo wydałem na niego miliard. No ale dobra, dzisiaj po prostu sprawdzimy, czy opłaca się kupić miecz seta. E, kosztują biliard i jest to już naprawdę mega mocny miecz na BoxPvP, ale <laughs> dosłownie całe siano dam na niego, mam nadzieję, że on się chociaż sprzeda po tym odcinku. Lecimy w takim razie kopać, znaczy kopać, w sensie się pobić na serwerze, zobaczymy co i jak w ogóle to śmiga. Dobra, mamy wszystko, można się w sumie pobić, tylko właśnie trzeba potki ten Strange'a widzę wziąć. Weźmiemy sobie potki Strange'a i już będzie w sumie można się bić, ale z mieczem po prostu seta to będziemy tak fragować teraz. Dobra, także lecimy się widzę bić, zobaczymy co i jak. Tutaj z tym mieczem, wybijam raz Strange'a. Kurde, czuję, że ten miecz będzie dzisiaj oddawał. Czuję, że ten miecz będzie naprawdę dzisiaj fragował, same kille będą tutaj na serwerze. O kurde, dobra, patrzcie jaki ten miecz jest dobry. O kurde, ten miecz czterdzieści dwa jest serio mega mocny. Bo jesteśmy w sumie, <laughs> mamy biliard przy sobie, w mieczu można powiedzieć, no ale jak z tym mieczem zginiemy, to już będzie kaszana totalna. No, a ten miecz jest mega mocny. Tutaj pobijemy się, pobijemy, zobaczymy, czy go warto. Fajnie było zrobić dzisiaj killa po prostu jednego w dzisiejszym odcinku. Fajnie było szczerze tutaj zrobić chociaż jednego killa. No dostajemy sobie razy kobłęba tutaj, no to nie jest za ciekawie. Tego gościa to szczerze trzeba zabić za to, że po prostu nas zakobłębował. Nie no, trzeba tutaj właśnie pozabijać ich, tylko no właśnie padam w pańczyny. Kurde, to jest pajęczyn. Ej, dobra, masa pajęczyn jest na tej właśnie serwerze. Dlaczego tam kogoś widzę właśnie po mapy? Właśnie kurde nie widzę. Późna godzina strasznie jest, bo jak to nagrywam jest dwudziesta trzecia, prawie dwudziesta czwarta, więc trochę późna godzina, ale teraz chciałem nagrać ten odcinek. Bardzo, bardzo ten miecz seta chciałem przetestować już dawno. No i serio, on jest mega dobry ten miecz, tak mi się bynajmniej wydaje. O kurde, jak on w ogóle, im padły w ogóle wszystkie serduszka. Jak ktoś nie jest na koksie, bo w elytrze od razu ma deda, od razu po prostu ma ten gościu deda, od razu, od razu po prostu. To jest właśnie łatwy strasznie kill tutaj dla nas, prawda. On upadł totem, no i, no i sobie przeżył właśnie przez to, że ma ten skrypt na elkę. Kurde, no jaki fart, jaki oni mają w ogóle farta. Poszedł ogólnie się bić na strefę bez elytr, ale <laughs> z tym mieczem to się mega mocno boję właśnie tam bić. Bo to jest właśnie jednak ryzyko, że możemy stracić biliard, a ten biliard naprawdę długo się kopie. No tak może niedługo, ale no właśnie kurde nie chciałbym go strasznie stracić, ale miecz czterdzieści dwa oddaje, totalnie oddaje ten mieczyk. Mam nadzieję, że nikt nas właśnie tutaj nie będzie gonił pół mapy po prostu. Dobra, że ktoś to jest w ogóle u góry tej mapy. Cały czas widzę, że to jest budowane, ale tutaj nikogo właśnie nie ma na tej górze mapy. No to jest przecież przerąbane. Wiem, że ktoś tu właśnie będzie, ale tutaj nikogo nie ma. Tutaj też niestety. Trzeba kogoś poszukać tutaj na mapie. Trzeba, trzeba właśnie tutaj. Kurde, chciałbym bardzo zabić dzisiaj jakąś osobę w dzisiejszym odcinku. To jest mój plan właśnie na ten film. Jest seta, ziomek dostaje hity z miecza seta, no i prawie se zginął. Mnie te skrypty na elkę tutaj większych graczy właśnie zginęła, bo nie wyrabialiby właśnie, zakładają tych i za, no wiecie, zakładają tych eltr, nie? Nie wyrabialiby po prostu. No i było łatwe kille właśnie w tym momencie. Niestety no tak się nie dzieje. Ej, gość ma w ogóle miecz czterdzieści cztery. czterdzieści cztery gości ma miecz. Takim mieczem to się nie da nic zrobić, jak ma taki ziomeczek tutaj miecz. Tego miecza oczywiście bije. Nie wiem czemu on nas bije. Masa innych graczy, ale no nie zabije nas. Goni naprawdę całą po prostu mapę. Nie wiem, nie wiem, on nas serio będzie gonić całą mapę, no to trzeba po prostu H zmienić. Nimy H i no uciekniemy od niego wtedy. Nas na pewno będzie gonić całą mapę. Ale no jak na razie miecz się Dobrze sprawuje, bo tutaj po prostu spełniał swoje zadanie, no miał duże hity walić i właśnie tutaj wali takie duże hity, bym powiedział. Nie wali na pewno mały. Dobra, z nim po prostu H i będziemy dalej zabijać graczy, bo jak on ma nas gonić całą mapę, to się mija z celem właśnie. Dobra, jesteśmy na H cztery, zobaczymy tutaj, jak się będzie grało. Na H cztery podobno jest łatwiej, jest bardzo, nawet bym powiedział chyba najłatwiej jest właśnie na H cztery, a seta mamy też mega mocnego, bo seta mamy prawie po prostu czterdzieści całego. No ogólnie powodzi się, powodzi się tutaj z sianem na serwerze. Ale jakbym tego gościa może uchwycił, to było naprawdę git. O, ma miecz czterdzieści, to w sumie słabszy miecz od nas. Ale mamy tą elytrę, no i z elytrą się trochę, wiecie, łatwiej niby bije, ale gdybym tak powiedział, że trochę, trochę kurde ciężko. Koksa, musimy na pewno zjeść koksa. Tutaj przy małej ilości H P już musimy stąd po prostu orać, bo no jest kurde ciekawie szczerze. To jest w ogóle osób przy tym miotku, kurde, naprawdę, przy tym tej strefie bez elit jest naprawdę dużo osób, tylko na nas się fokusują, kurde, czemu na nas akurat się po prostu fokusują, no nie, nie rozumiem tego. Ale mu walimy hity, my też dostajemy sobie porządne hity tutaj, właśnie od pleców. Ej, dobra, tu kogoś widziałem. I mamy też niestety pajęczy, no chyba że mam tutaj jakiś shulker właśnie z pajęczynami, ale no właśnie nie ma. Kiedy był shulker z pajęczynami, to było o wiele, o wiele łatwiej. Właśnie, o dobra, tutaj może widzę gościa, się po prostu nie, nie no, serio ucieka. Ej, mam pomysł na trapa, spróbujemy tutaj właśnie go strapować. Po prostu będziemy czekać i spróbujemy go strapować. No, oby on się tutaj wkleił. Ma też miecz czterdzieści dwa, on ma też miecz czterdzieści dwa, więc to oznacza, że jest kurde nieciekawa sytuacja dla nas. Musimy, no niestety stąd uciec, się na siłce w ogóle nas bił. No jest totalnie fajnie. Jeżeli chcielibyście właśnie się takiego miecza dorobić, parę godzin, dosłownie tak w dwie godziny, w trzy, wystarczy, że zobaczycie po prostu mój poprzedni odcinek na kanale. Właśnie tam wytłumaczyłem dokładnie, jak zarabiać naprawdę grube siano na serwerze. Naprawdę możecie się łatwego siana po prostu dorobić na serwerze. I no i dwóch tutaj mu padło totem. No i naprawdę polecam ten sposób, bo ja z niego korzystam prawie codziennie. No i codziennie się dorabiam masakrycznej dużej ilości kasy. Naprawdę sposób działa jak najbardziej. Dwie godziny z trzy i macie już po prostu full, full po prostu milionów na koncie. Dobra, my, czy, czy my tutaj kogoś po prostu uda się nam kogoś zabić dzisiaj, czy coś takiego, bo mamy taki miecz, a ja bym chciał właśnie nim pofragować. Ale może nie, nie żeby nas fragowali, bo my dostajemy właśnie plecy, bo oni myślą, że nas po prostu zabiją, no i naprawdę, oni myślą, że nas zabiją, a no nie zabiją nas. Nie mamy tutaj co po prostu ryzykować. Dobra, może tam jest gościu, może tutaj się po prostu wkleimy w niego. On ma miecz trzydzieści osiem, jeszcze ma tak sobie miecz, że jakbyśmy i tam do niego. Wypijamy na pewno stręcza, byśmy się tutaj wkleili w tego ziomka, to było naprawdę łatwo. On zginie, ten gościu zginie, mając... O i patrzcie, jak mało H P zostało. Miecz tak się spełnia w stu procentach właśnie, jak właśnie ma zadawać H P, w stu procentach po prostu. Jest to, jest to banalnie łatwy właśnie patent, zabijanie. Maciek F N czy sobie padnie? Kurde, Maciek F N może sobie zginął, właśnie nie zginął, sobie założył klatę w idealnym momencie, ale ogólnie to by zginął, nie założył elitry. My dostajemy lekkiego knoka tutaj. Od razu plecy, od razu plecy, ale czemu od razu plecy? Ej, dobra, zaczął nas bić jakiś gracz z mieczem czterdzieści pięć, nie? Ja pierdzielę, od razu nas bił z graczem czterdzieści pięć, nieciekawie. Kurde, dobra, musimy polecieć na strefę bez L i tutaj w sumie. No tutaj najlepiej właśnie polecieć. Sprawdzić co jak tutaj. Mam założoną klatę, więc klatą powinno być o wiele łatwiej, w sensie powinniśmy zostać taki hitów, no chyba że ktoś się na nas faktycznie sfokusuje. Właśnie, sobie jednym przyciskiem właśnie to zmieniałem. Szkoda, że tego nie ma na Laby Modzie. Tak szkoda, że tego nie ma właśnie na Laby Modzie. Elytra Swappera, który po prostu zamienia ci elytrę. No jednym przyciskiem. Tak tego brakuje na Laby Modzie. Mam nadzieję, że właśnie kiedyś Laby Mod może wprowadzić takiego moda. Albo może już jest, nie wiem. Musiałbym jeszcze zobaczyć, ale wydaje mi się, że nie ma kurde raczej takiego moda. Modem to bym nie pogardził szczerze tutaj po prostu na Laby Moda. Kurde, no już, już po prostu nas bije w trzech. No Nieciekawie, nieciekawie. Chciałem zgubić właśnie graczy i lecimy od razu na tą strefę po raz kolejny. Dobra, on padnie. Ale mu totem lecą. Ale on ma farta, no przecież to jest taki fart życiowy. To jest niemożliwy, no takiego farta jak oni mają przez to, że oni sobie nie giną, to jest niemożliwe. I kolejny, miecz czterdzieści po prostu padł. Ja się nie biję w tej klacie o takich godzinach, bo w sumie mógł się tam bić, ale jest taka godzina, żebyśmy zginęli od razu. Mi się wydaje, żebyśmy po prostu zginęli mieczem, a nie chciałbym stracić, bo to jest bilion w sumie. Może uda, może uda się go właśnie zabić, byłoby naprawdę sympatycznie go zabić. A już widzę, że dostaję chyba plecy. No dobra, ale prawie zginęliśmy, prawie po prostu zginęliśmy. Na zupełnie inny H. Ten miecz jest tak mega mocny, naprawdę. Kurde, miał więcej siana w serwerze, bym na pewno go sobie zostawił właśnie. No, muszę go sprzedać, bo nie mam totalnie już pieniędzy na serwerze. Muszę go właśnie tutaj sprzedać. Może będzie nas pierwszy kill tutaj na serwerze. Naprawdę sympatycznie. No i było blisko, żeby go zabić. Uwolniliśmy w ogóle typa z opresji. Właśnie dzięki nam w sumie dwóch gości się w sumie uratowało. <laughs> Łatwo, łatwy tam był kill już, naprawdę. On już zginął prawie, no ale nie, szkoda, szkoda, szkoda. Próbuję tutaj właśnie dojechać jedną osobę, ale no nie idzie to mi totalnie. Właśnie my dostajemy hity totalne, mocne. No i nam to nie idzie. Pstryk w ogóle nas będzie chciał bić chyba, a jednak nie. Jednak dobra, jednak nas naprawdę jest ciężko, kurde, zabijać graczy na serwerze. Naprawdę jest dosyć ciężko tutaj zabijać właśnie graczy. Dobra, wklejamy się tutaj, może tu ktoś po prostu będzie. Ej, dobra, pomagamy mu, pomagamy mu jak najbardziej. Totem upadł. Kolejny totem upadł, kolejny. Ma farta ziomeczek właśnie tutaj. Ma zbije na siłce, nawet nie ma co po prostu się z nim bić. Że mamy totem w ręce. K M R S miał naprawdę seta R S-a, myślałem, że miał jakiegoś lepszego seta, ale... A ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, testowania miecza. Miecz jak najbardziej jest opłacalny, żeby go kupić. Że macie właśnie jeden biliard wolny. Nawet wydaje mi się, żebym go taniej znalazł, ale kupiłem pierwszy lepszy. Mam nadzieję, że nie będę stratny, kurde. Uda mi się go sprzedać, bo za biliard go właśnie wystawiłem. Xkushi kupuje mi właśnie trzy lucky bloki w tym momencie i otwieramy, zobaczymy, co nam wypadnie. Może nam wypaść niesamowity drop. Odbieramy w tym momencie, a wszystko się dzieje oczywiście na streamie. Trzy lucky bloki. Zobaczymy, co nam wypadnie. Uwaga, to jest najmocniejszy moment. Wbijajcie koniecznie na streamie, które są codziennie na kanale. Dobra, otwieramy, otwieramy to. Zobaczymy, co nam wypadnie. Wielki po prostu moment. Pierwszy po prostu lucky block. Dobra, odłamki. Otwieramy dalej, otwieramy wtedy dalej, otwieramy dalej, zobaczymy. Buty, ja pierdzielę, buty. Ostatni, widzowie, lucky box, ostatni lucky box. No nie, no nie. Xkushi kupi mi następne lucky boxy, żeby coś wypadło mocnego, żeby wypadł miecz. Jest albo odłamki, jak wpadną odłamki, to już w ogóle będzie świetnie. Dobra, otwieramy, widzowie, pierwszy, pierwszy tutaj po prostu. Nie no, klucze. trzy, dwa, jeden. Nie no, no dobra, to jest jakiś niefart.